Ta korespondencja jest dość powszechna. Minister pisze do premiera, premier pisze do ministra, pewnie minister pisze do parlamentarzystów, do innych polityków Prawa i Sprawiedliwości. I my chcielibyśmy też poznać, czy pan minister miał okazję zapoznać się z tą korespondencją, czego ta korespondencja dotyczy, czy tam w tych mailach, które zostały pozyskane, są jakieś istotne i strategiczne dokumenty, o których nikt nie powinien wiedzieć i nikt do tych dokumentów nie powinien mieć dostępu. Czy tam są takie dane? A czy może w tych mailach są jakieś rozdzielane stanowiska, które państwo rozdzielacie swoim koleżankom i kolegom z Prawa i Sprawiedliwości w spółkach Skarbu Państwa? Bo może pan minister Dworczyk po pracy usiadł sobie i z prywatnego maila zaczął wysyłać oferty pracy do waszych koleżanek i kolegów z Prawa i Sprawiedliwości, do ich rodzin, do ich przyjaciół, do ich znajomych. No bo przecież to są praktyki, o których my wiemy od sześciu lat. Tylko nie do końca zdawaliśmy sobie sprawę, że tak to może funkcjonować i tak to działa. Więc ja bym oczekiwał, panie ministrze, że pan dzisiaj na ten temat udzieli odpowiedzi, bo takie opowiadanie, że możemy jeszcze raz zorganizować jakieś niejawne posiedzenie, ma tylko i wyłącznie sens wtedy, kiedy pan na tym niejawnym posiedzeniu przekaże informacje, które rzeczywiście są tajne. Bo jeżeli pan ma zrobić powtórkę z rozrywki, którą pan zafundował parlamentarzystom na Sejmie, to tak naprawdę to nie ma sensu. Więc albo pan chce przekazać informacje, które rzeczywiście ma, miały miejsce i które pokazują, jak działa minister polskiego rządu, konstytucyjny minister polskiego rządu, jednocześnie najbardziej zaufany człowiek pana premiera Morawieckiego, pan minister Dworczyk, albo pan tak naprawdę nie odpowiadając na te pytania potwierdza i daje cichą akceptację, że takie praktyki w rządzie Prawa i Sprawiedliwości mają miejsce.